Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie wszystkich zgromadzonych w Wielkiej Hali Dworu Artusa. Dzisiaj takim pretekstem do spotkania jest promocja książki zatytułowanej Synchronia, ale tak naprawdę spotkaliśmy się tutaj dzisiaj, aby podziękować za wieloletnią pracę, za wieloletni trud naszemu pracownikowi, też wicedyrektorowi przez wiele lat, panu doktorowi inżynierowi Grzegorzowi Szychlińskiemu. Witam wszystkich szanownych gości, witam wojewodę pomorskiego pana Dariusza Drelicha. Witam zastępcę prezydenta miasta Gdańska, pana Piotra Grzelaka. Witamy, panie prezydencie. Witam przedstawiciela Urzędu Marszałkowskiego w osobie pana dyrektora Władysława Zawistowskiego. Witam bardzo serdecznie. I witam rektora Akademii Sztuk Pięknych, pana profesora Krzysztofa Polkowskiego. Też zaznaczę, że książkę, o której będziemy za chwilę mówić, wydaliśmy wspólnie jako Muzeum Gdańska, wspólnie z Akademią Sztuk Pięknych. Szanowni Państwo, tak się stało, że rok temu pan doktor Grzegorz Szychliński postanowił odejść na emeryturę. Rok temu to był okres lockdownu, muzeum było zamknięte, miasto było... Ja właśnie, panie Grzegorzu, proszę usiąść. Tak. <laughs> Miasto było wyludnione i to nie był dobry moment o tym, aby podsumować wkład i zasługi pana Grzegorza Szychlińskiego w rozwój Muzeum Gdańska, w promocję dziedzictwa Gdańska, w promocję wielu aspektów jego historycznego dziedzictwa. Ja, korzystając z okazji, przypomnę kilka faktów dotyczących postaci Grzegorza Szychlińskiego, który pracował w Muzeum Gdańska od 1 kwietnia 1996 roku. Był kustoszem dyplomowanym od 2011 roku. W latach 2010-2016 pełnił funkcję zastępcy dyrektora Muzeum Historycznego Miasta Gdańska do spraw ochrony dziedzictwa kulturowego. Łączył działalność muzealną z aktywną pracą naukową w dziedzinie nauk technicznych, ale cały czas był kierownikiem, założycielem i twórcą oddziału Muzeum Zegarów Wieżowych, które zostało stworzone według jego własnej koncepcji. To muzeum było wielokrotnie nagradzane, między innymi w 2005 roku za wystawę Zegary Gdańskie przyniosło muzeum jakże prestiżową nagrodę Sybilli za najciekawsze wydarzenie muzealne 2005 roku. Pan inżynier dr Grzegorz Szychliński osobiście konserwował, rekonstruował wiele eksponatów z tej wystawy. Promował też inne aspekty związane z historią naszego miasta. Między innymi w 2008 roku przygotował, zrealizował w Wielkiej Brytanii wystawę poświęconą osobie Jana Heweliusza. Przypomniał fakt, że Jan Heweliusz był autorem wynalazku prototypu zegara wahadłowego, wynalazku, który Zrewolucjonizował świat i naukę w XVII wieku. Też osoba, o której tutaj mówię, była inicjatorem i autorem koncepcji oraz kierowała zespołem, który zbudował pierwszy na świecie zegar pulsarowy, który został, jego inauguracja nastąpiła w Parlamencie Europejskim 5 października 2011 roku. Jest to nowy, referencyjny obok zegarów atomowych wzorzec czasu uniwersalnego, który ma swoje źródło usytuowane daleko poza Ziemią. Też było to osiągnięcie wielokrotnie nagradzane. Również dr Szychliński pracował nad prototypem nowego zegara wahadłowego i też został on stworzony w 2011 roku. Mówię tutaj o precyzyjnym zegarze wahadłowym z impulsem grawitacyjnym, który jest najdokładniejszym zegarem wahadłowym świata i który dedykowano Janowi Heweliuszowi w 400. rocznicę urodzin wielkiego astronoma. Też oczywiście jako muzealnik pan Szychliński tworzył kolekcje, zbiory. Między innymi w 2016 roku została włączona dzięki jego staraniom ogromna kolekcja zbiorów pana Pawła Fietkiewicza. W 2016 roku dzięki jego staraniom zainaugurowany został, rozpoczął pracę, czy rozpoczął swoje bicie najdłuższy zegar z wahadłem na świecie o długości 31 metrów. Też pan Grzegorz swoją wiedzą dzielił się z innymi instytucjami i organizacjami w naszym mieście. Między innymi w 2008 roku zrekonstruował kulę czasu w zabytkowej latarni w Nowym Porcie Gdańskim. Jest to wyjątkowe osiągnięcie, takich kul czasu zachowało się do dnia dzisiejszego bardzo niewiele. Dzięki jego zabiegom zegar wieżowy w kościele Świętego Franciszka w gdańskim Emaus też został przywrócony na swoje miejsce. Także pracował nad konserwacją zegara astronomicznego w Bazylice Mariackiej w Gdańsku. No i na sam koniec wspomnę tylko w paru słowach o tym, że był zaangażowany w pracę Polskiego Stowarzyszenia Carillonowego, był wieloletnim prezesem, organizatorem wielkiej konferencji 2006 roku, czyli Światowego Kongresu Carillonowego. Aktywnie wspierał odbudowę materialnego dziedzictwa carillonowego naszego miasta. Też dzięki jego staraniom w 2008 roku został przywrócony mobilny carillon nazwany Gdańsk, który rozpoczął szereg różnych działań. I to dziedzictwo jest ciągle żywe, bo między innymi to właśnie były fundamenty, które doprowadziły tego, że w ubiegłym roku muzyka carillionowa naszego miasta została wpisana na krajową listę dziedzictwa niematerialnego. Szanowni Państwo, mógłbym oczywiście przytaczać jeszcze wiele, wiele zasług, wiele faktów, Ale te parę przykładów, o których tutaj wspomniałem, stały się powodem do tego, że został przyznany panu Grzegorzowi odznaczenie państwowe i dlatego też teraz w tej chwili chciałbym poprosić o poprowadzenie ceremonii panią Rachelę Wysocką z Pomorskiego Urzędu Wojewódzkiego w Gdańsku.
Na podstawie artykułu 138 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej oraz ustawy o orderach i odznaczeniach postanowieniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Andrzeja Dudy za wybitne zasługi dla rozwoju muzealnictwa, za osiągnięcia w pracy naukowo-badawczej i promowanie polskiej myśli naukowej i technicznej Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski odznaczony został pan Grzegorz Szychliński. Zapraszam. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej aktu dekoracji dokona wojewoda pomorski pan Dariusz Drelich.
W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam Panu Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski.
Szanowni Państwo, zakończyliśmy ceremonię wręczenia Krzyża Kawalerskiego Orderu Odrodzenia Polski. Serdecznie gratuluję wyróżnienia panu Grzegorzowi Szychlińskiemu. Dziękuję panu wojewodzie, dziękuję państwu. Proszę o zajęcie miejsc. O zabranie głosu proszę wojewodę pomorskiego, pana Dariusza Drelicha.
Szanowny Panie Doktorze, Szanowny Panie Prezydencie, Magnificencjo, Panie Rektorze, wszyscy szanowni goście. Przede wszystkim chciałbym pogratulować Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski, nadany przez Prezydenta Rzeczypospolitej jako wyraz uznania w imieniu nas wszystkich, w imieniu wszystkich Polaków. Myślę, że dziękuję panu dyrektorowi muzeum za przeczytanie laudacji. I jak żeśmy słyszeli, to życiorys pana doktora, to myślę, że starczyłby na trzy takie krzyże. Bo jako muzealnik, jako inżynier, jako organizator, na każdym polu wielkie osiągnięcia. Ale nawet jeszcze czwarty.
Medal, ale za odwagę też można byłoby przyznać, bo pamiętamy ratowanie w czasie pożaru Świętej Katarzyny, zabytków, które no pewnie pochłonąłby ogień, przepadłyby, być może nie udałoby się odtworzyć. Także też ratownik, strażak. Za to jesteśmy wdzięczni, że możemy tutaj dzisiaj być z tak wielką postacią, z tak zasłużoną osobą i ten wymiar też tych zadań związanych z czasem. Ten czas to zawsze nas trochę przeraża, a pan doktor dzięki swojej działalności no, ocalił z odmętów czasu wiele zabytków. Myślę, że za to zasługi, szczególnie dla kultury, dla tego naszego dorobku materialnego w postaci zegarów, które no wszyscy mamy je przy sobie, mamy je w domu, patrzymy na nie i tam czasami nie zwracamy na nie uwagi, ale myślę, że chcielibyśmy patrzeć na te nasze zegary, te nasze zegary zabytkowe, te wielkie wieżowe, carillony, ale też te nasze domowe. Chcielibyśmy umieć popatrzeć tak jak pan doktor, bo patrzy na nie i chce je ocalić od zapomnienia, restauruje, dba, chce, żeby następne pokolenia, ci, którzy po nas przyjdą, żeby mogli je podziwiać. Za to jesteśmy wdzięczni, bo wiemy tutaj blisko ten piękny zegar w Bazylice Mariackiej, który, jak Państwo wiecie, często powoduje, że rozpoczyna nabożeństwo, a to nie jest ten dzwonek i wtedy jest ponownie. Także tak zdarza się. Ten zegar tam ma szczególną rolę i jest naprawdę też chyba szczególny, można by powiedzieć, nie tylko w Europie, ale również i na świecie. Za to chcieliśmy tutaj, myślę, że w imieniu wszystkich nas chciałbym serdecznie podziękować i wyrazić taką z serca wdzięczność, że możemy to wszystko podziwiać, ale że też możemy być dumni i chlubić się osiągnięciami techniki, bo zegar pulsarowy, myślę, że nie wszyscy z nas dokładnie wiedzą, mają te różnice, czym się różni od atomowych zegarów, od innych, gdzie wielkie znaczenie ma któreś miejsce po przecinku tego czasu, tak, który nam tak szybko ucieka. Także też to są osiągnięcia, które sławią Gdańsk, sławią Pomorze, sławią Polskę na świecie i dzięki temu też jesteśmy Jesteśmy, myślę, że w tej czołówce, że mamy tak wysokie osiągnięcia techniki, ale również też w takim wymiarze czysto fizycznym, jak najdłuższe wahadło na świecie. Myślę, że to nie ma tylko symbolu takiego no, jako ciekawostka, ale również to jest też ważne z punktu widzenia naukowego, żeby zbudować coś takiego, na czym można później pewne rzeczy sprawdzać. To jest rozwój nauki. Dzisiaj tutaj żeśmy byli, ja dawno nie byłem w Dworze Artusa, dzisiaj drugi raz, bo nasze uczelnie, Politechnika, Uniwersytet Gdański Medyczny tu dzisiaj zrobiły kolejny krok w kierunku związku, w kierunku uczelni Fahrenheita. To nas wszystko cieszy i to jest też przykład na to, że jesteśmy liderem również w takich inicjatywach, które nas jednoczą. A tutaj na zakończenie chciałbym dodać, że my tu dzisiaj wszyscy jednoczymy się wokół pana doktora i pełni podziwu i wdzięczności. I naprawdę to odznaczenie jest tylko takim skromnym wyrazem tego wszystkiego, co czujemy. I też dziękuję panu prezydentowi, że to odznaczenie mogliśmy dzisiaj wręczyć panu doktorowi. Życzymy wszystkiego dobrego, następnych osiągnięć, następnych pomysłów w zakresie dbałości o zabytki, ale też rozwijania tych wszystkich idei naukowych i wsparcia naszych uczelni, bo to jest też potrzebne, żeby też tym młodym pokoleniom właśnie tacy ludzie jak pan przekazywali tą wiedzę bezpośrednio i nie tylko tą czystą wiedzę, ale również to serce, które jest potrzebne, nie tylko umysł, nie tylko wiedza, ale też to serce, które jest potrzebne w każdej działalności. Za to jeszcze raz z głębi serca dziękuję i życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.
Bardzo. A teraz o wręczenie Nagrody Prezydenta Miasta Gdańska w dziedzinie kultury proszę o wręczenie zastępcę prezydenta pana Piotra Grzelaka.
Szanowny Panie Doktorze, Szanowni Państwo, Pan Wojewoda przed chwilą mówił głównie w dużym stopniu i słusznie o tym namacalnym dziedzictwie pana doktora Grzegorza. I to namacalne dziedzictwo z nami zostaje, ale warto też powiedzieć o emocjach. Warto powiedzieć o emocjach. Myślę, że wielu z nas zna czułego narratora Olgi Tokarczuk. Niektórzy z nas znają czułą przewodniczkę Natalię de Barbaro, a dzisiaj świętujemy Jest z nami czuły zegarmistrz. I mówię o tym, dlatego że ta relacja pana Grzegorza z zegarami, ta relacja pana Grzegorza z karylionami przekłada się również na emocje wielu z nas, gdańszczan. I o tych emocjach też mówi prezydent Aleksandra Dulkiewicz w liście gratulacyjnym do pana doktora i pozwolę sobie ten list odczytać. Szanowny panie doktorze, wielka radość dla miasta mieć takiego obywatela. Rzadko się zdarza, żeby w jednym człowieku objawiło się tak wiele kompetencji. Inżyniera, naukowca, muzealnika i konserwatora zabytków. Trudno też uwierzyć, że mija 30 lat, odkąd wziął pan pod troskliwą opiekę gdańskie zegary wieżowe. W kronikach miejskich po wsze czasy zapisano, że nie tylko powstało jedyne w Polsce Muzeum Zegarów Wieżowych, ale do miasta wróciły carillony, które odnowiły brutalnie przerwaną przez wojnę wielowiekową tradycję. Pamiętamy wszystkie inne pańskie inicjatywy, powstanie carillonu mobilnego Gdańsk, zegara pulsarowego, zegara z najdłuższym ponad 31-metrowym wahadłem na świecie, powołanie galerii na wieży czy Stowarzyszenia Przyjaciół Kościoła Świętej Katarzyny w Gdańsku. No i teraz o tej relacji. Mam to szczęście, że mieszkam w miejscu, do którego dobiegają dźwięki carillonu u Świętej Katarzyny, a przy pomyślnych wiatrach i ratuszowego. Trudno już sobie wyobrazić Gdańsk bez melodii wygrywanych na dzwonach. Szczególne podziękowania proszę więc przyjąć od gdańszczanek i gdańszczan oraz ode mnie za to przedsięwzięcie. Ma Pan dzięki kompetencji, wiedzy, konsekwencji i entuzjazmowi swój niepodważalny wkład w odrodzenie się w Gdańsku wielkiej kultury karylionowej. Niech to dzieło trwa po wieczność. Na czas zasłużonej emerytury proszę przyjąć najserdeczniejsze życzenia synchronii. Niech jednocześnie dzieje się dobrze w pańskim domu i w świecie. Zdrowia i pokoju, sposobności do realizowania pasji i warunków, żeby to czynić. A nagroda prezydenta miasta Gdańska w dziedzinie kultury, która w uznaniu zasług stała się pana udziałem, niech pozwoli spełnić choć jedno marzenie.
Drogi jubilacie, szanowni państwo, przede wszystkim chciałbym przekazać <clears throat> serdeczne pozdrowienia od pana marszałka Mieczysława Struka z życzeniami najlepszymi. Nie mógł przybyć osobiście, ale przysyła przeze mnie coś specjalnego dla pana doktora. Ale pozwólcie państwo na chwilę refleksji. Tak się składa, że z panem doktorem jesteśmy podobnego wieku i chodziliśmy do tej samej szkoły w tym samym czasie, w tym samym Gdańsku. Dorastaliśmy w tym samym Gdańsku, który był wówczas, proszę państwa, bardzo mocno poraniony przez wojnę. Bardzo mocno poraniony przez wojnę. Było główne miasto, a poza tym przecież to były puste place, pustynie, ruiny jeszcze gdzieniegdzie. Gdańsk był naprawdę wówczas bardziej ideą tego Gdańska historycznego, czy tego Gdańska wyobrażanego przez nas, młodych ludzi wówczas, niż rzeczywistym miastem. I oto w ciągu naszego życia, w ciągu kilku kolejnych dekad, mimo przemian politycznych, mimo kryzysów gospodarczych, mimo czasu transformacji, w Gdańsku udało się coś absolutnie niezwykłego. Odzyskaliśmy to miasto. Odzyskaliśmy Gdańsk, wypełniliśmy tę ideę treścią, nie tylko budynków, zabytków, muzeów, ale ucieleśnionej idei dawnej kultury Gdańska, tradycji Gdańska, tego wszystkiego, co w tym pięknym micie dawnego hanzeatyckiego, zabytkowego, portowego miasta było takie piękne. I Gdańsk stał się taki, może trochę inny, ale wypełniony żywą treścią, mentalną, duchową, twórczą, artystyczną. I doktor Grzegorz jest jednym z twórców tego nowego Gdańska. To on przywrócił nam zegary wieżowe, carillony, stworzył muzeum. Przez dekady działalności wypełniał treścią tę ideę. Tak jak Paweł Adamowicz, jak wielu, jak profesor Andrzej Januszajtis, jak wiele, wiele innych osób. Ogromna za to wdzięczność i radość, że <laughs> widocznie ta nasza szkoła nie była taka zła. A pan marszałek pragnie uhonorować doktora Grzegorza Szychlińskiego medalem województwa pomorskiego De nihilo nihili fit. Otrzymuje ten medal pan doktor inżynier Grzegorz Szychliński za ponad 3 dekady niestrudzonego upowszechniania wiedzy i opieki nad dziedzictwem materialnym i niematerialnym Nadmotławskiego Grodu. Ze szczególnym podziękowaniem za pieczę nad gdańskimi I dawnymi zegarami. Dodam, że naszą salę okrągłą województwa pomorskiego zdobi zegar pulsarowy autorstwa doktora Szychlińskiego. Gratuluję i dziękuję.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję. To jest dla mnie prawdziwe zaskoczenie, panie dyrektorze. Przypuszczam, że to pana sprężyna. I w tym wszystkim, co ja tu usłyszałem, to ja już właściwie siebie nie rozpoznawałem. To chyba o kimś innym było. Przyszedłem do muzeum tak na chwilę może, myślałem, zostałem na 25 lat. <clears throat> Nie będę Państwa zanudzał. Absolutnie. Chciałem tylko bardzo serdecznie podziękować, bo to nie spodziewałem się tego wszystkiego. Dziękuję. Ale wszystko dla naszego kraju, dla naszego miasta. Dziękuję.